Piosenką przez historię. Dlaczego piosenka prowadzi nas przez historię? Opór młodego organizmu przed przyswajaniem informacji historycznych jest zrozumiały i na to jest tylko jedna rada – zabronić historii. Osoba dorosła lub taka, która już przyswoiła trochę historii, może mieć z historii taki pożytek, że przy jej pomocy diagnozuje i ocenia wydarzenia bieżące, ponieważ, jak wiadomo, historia się powtarza. Dla autora z kolei piszącego piosenki historyczne, historia jest przewodnikiem, który prowadzi rękę piszącego od początku do końca. Zapraszam wszystkich do podróży i przygody z historią.
W lipcu i sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku całą Polskę ogarnęły robotnicze protesty. Ich bezpośrednią przyczyną była podwyżka cen podstawowych produktów spożywczych zarządzona przez Biuro Polityczne K C P Z P R. czternastego sierpnia rozpoczął się strajk w Stoczni Gdańskiej, podczas którego obok postulatów ekonomicznych pojawiły się także polityczne, między innymi żądanie prawa tworzenia wolnych związków zawodowych niezależnych od P Z P R, przestrzegania wolności słowa, dostępu do kontrolowanych przez partię mediów i zaprzestania represji wobec opozycjonistów. Protesty robotników w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym i tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku władze stłumiły siłą. Tym razem strajki objęły praktycznie cały kraj. Władze zgodziły się zawrzeć porozumienia sierpniowe, które umożliwiły powołanie Ogólnopolskiego Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność. Hasła Solidarności pojawiały się od pierwszych strajkowych dni. Pomysł wykorzystania hasła jako nazwy związku zaproponował Karol Modzelewski, a Jerzy Janiszewski zaprojektował słynne logo związku. We wrześniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku odbył się pierwszy krajowy zjazd Solidarności. Na przewodniczącego wybrano Lecha Wałęsę. Od sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego do grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku Solidarność przerodziła się w masowy ruch społeczno-niepodległościowy. W szczytowym okresie należało do niej dziesięć milionów członków. Działania Solidarności doprowadziły do powołania w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku pierwszego niekomunistycznego rządu z Tadeuszem Mazowieckim na czele oraz do odzyskania przez Polskę suwerenności. Solidarność była pierwszym masowym ruchem społecznym w krajach komunistycznych. Od niej zaczęła się droga, która doprowadziła do upadku komunizmu w Europie.
Wielka Solidarność. Piosenka Wielka Solidarność została napisana metodą patrzenia w kalendarium lat osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden. Wybór okresu obserwacji związany jest z tak zwanym karnawałem Solidarności, czyli tych szesnastu miesięcy czegoś niemożliwego.
To znaczy istnienia niezależnego związku zawodowego i społeczno-politycznego ruchu w warunkach kraju o ustroju totalitarnym, w dodatku w środku całego bloku państw podobnego typu. Kalendarium jest jak medium, które otwiera klapki pamięci. To szczególne uczucie, kiedy podczas pisania piosenki autorowi, który wtedy świadomie przeżywał emocjonalnie wszystko, co się działo, przypominają się różne dodatkowe fakty z kraju i ze świata. Bo sam przebieg karnawału Solidarności mojemu rocznikowi utrwalił się bardzo dobrze. W refrenie pozwoliłem sobie na złośliwość w słowach a na każdy tuzin kapuś, ponieważ rzeczywiście inwigilacja przez Służbę Bezpieczeństwa była wówczas masowa. Pozostał mimo to wielki podziw dla społeczeństwa polskiego, które potrafiło stworzyć dziesięciomilionowy związek, łączący tak różne poglądy i opcje polityczne, a wszystkich łączył jeden cel, to znaczy pokojowa praca nad zmianą panującego systemu, a przy okazji nauka demokracji. Wielka solidarność nie tylko liczbą, ale piękną misją do wykonania. Polska wiosna osiemdziesiąt piękną przyszłość nam wytycza. Papież Polak w Watykanie, gest Kozakiewicza. Pierwszy lipca, pierwsze strajki, trochę śmiesznie, trochę strasznie. Potem poszło jak po maśle, stało się jak w bajce. Dziewięć milionów, cud na skalę bloku osiemdziesiątego roku. Z jednej listy mama, sąsiad, kuzyn, tatuś, a na każdy tuzin kapuś. Wolność taka, proszę pana, że się coś odwraca w głowach. Zamiast Gierka przyszedł Kania, Miłosz dostał Nobla. W listopadzie rejestracja, wolny wybór, już nie prikaz. W górnej grupie płoną chorzy, w Karlinie ropa i gaz. Dziewięć milionów, cud na skalę bloku osiemdziesiątego roku. Z jednej listy mama, sąsiad, kuzyn, tatuś, a na każdy tuzin kapuś. Ronald Reagan prezydentem, Lennon z ręki świra ginie, na ironię życie kończą Denic z Kosyginem. Rozpoczęła się rozgrywka, kto tu ma mocniejsze nerwy, Krasna Armia z Enerdowską mają wciąż manewry. Dziewięć milionów, cud na skalę bloku osiemdziesiątego roku. Z jednej listy mama, sąsiad, kuzyn, Tatuś, a na każdy tuzin kapuś. Kartki teraz są na buty, czekoladę, wódkę, ryż, ZOMO bije tak jak biło w kinach, leci miś. Wiemy, jak się to skończyło, pośród sierpów, gwiazd i młotków, między Azją i Europą, wolność mamy w środku. Dziewięć milionów, cud na skalę bloku osiemdziesiątego roku. Dziś wyrzekając na świata marność, wspomnij wielką solidarność. Dziewięć milionów, cud na skalę bloku osiemdziesiątego roku. Dziś wyrzekając na świata marność, wspomnij wielką solidarność. Dziś wyrzekając na tę świata marność, wspomnij wielką solidarność. Dziś wyrzekając na tę świata marność, wspomnij wielką solidarność. Niedoścignionym wzorem piosenki historycznej był Jacek Kaczmarski. Niektórzy uważają nawet, że pisanie o historii, śpiewanie o historii po Kaczmarskim jest nietaktem. Ja jednak uważam, że warto próbować. Dlatego osobiście, jak i z kolegami z Elektrycznych Gitar, tworzymy programy historyczne i te, które zrobiliśmy do tej pory, to nie jest jeszcze nasze ostatnie słowo.